Patrząc na dynamikę wzrostu eksportu, jaką mieliśmy w ciągu ostatniej dekady nawet, to raczej nikogo specjalnie nie trzeba namawiać. Oczywiście eksport nie jest dla wszystkich, to też warto sobie powiedzieć, tak? Eksport nie jest dla małej, lokalnej firmy, bo to się po prostu nie będzie opłacało. Nakład kosztów, jakie trzeba ponieść, jest zbyt duży w stosunku do korzyści. Eksport jest dla średnich i dla dużych przedsiębiorstw, co pokazują wyniki eksportowe. I raczej tych firm nie trzeba absolutnie namawiać do tego, żeby próbować, żeby znajdować nowe rynki. Oczywiście to, co jest zawsze bezcennym wsparciem dla wszystkich firm, które chcą eksportować, to na, niewątpliwie informacja. Czyli informacja o tym, jakie są wymagania na, na danym rynku. Druga rzecz, zabezpieczenia y, transakcji, co szczególnie w wypadku krajów afrykańskich, które są bardzo atrakcyjnym rynkiem, a zarazem bardzo trudnym. Bardzo dużo w polskich firm sparzyło się mocno na tych transakcjach, y, czyli zabezpieczenia. Również kredyty proeksportowe y, korzystne, tak powinny być skonstruowane, żeby były korzystne dla, dla przedsiębiorców, zachęcające. To są te zachęty, które mogą jeszcze bardziej wspierać aktywność polskich przedsiębiorców, ale, ale tak jak mówię, mam wrażenie, że w tej chwili penetrujemy wszystkie możliwe rynki, jakie są i chyba nie ma, nie ma dla nas takiego rynku w kraju, no, kraju trzeciego, do którego byśmy nie chcieli eksportować, oczywiście za rozsądną cenę. Takie rynki jak Kanada, który jest rynkiem niebywale zamożnym z kolei, też bardzo wartościowy rynek. Bardzo, bardzo dobrym rynkiem są Stany Zjednoczone. Co prawda nie ma tej umowy i pewnie długo jej nie będzie i to chyba nie z powodu <laughs> Unii Europejskiej, ale eksportujemy tam całkiem dużo. To jeden z największych partnerów, jeśli chodzi o eksport chociażby wieprzowiny, co mogłoby się wydawać dziwne, bo z kolei oni sami są potężnym producentem wieprzowiny, więc, więc jak się okazuje, można.
Myślę, że każdy twierdzi, że taką strategię ma. W mojej ocenie niekoniecznie jest to strategia. Bardziej jest to jakaś może taktyka opracowana, jak się poruszać na niektórych rynkach. A to dlatego, że opracowanie takiej strategii z naszego punktu widzenia jest po prostu szalenie trudne w tej chwili. Dla takich firm, które eksportem się w Polsce dopiero zaczynają zajmować, ponieważ jest to bardzo kosztowne. Nie znamy tych rynków, na które niekiedy zamierzamy sprzedawać, więc musimy zdobyć informacje na temat tego rynku, poznać e, zwyczaje e, mieszkańców tych krajów. To po prostu jest wiele podróży, dużo pracy i mnóstwo kosztów, a efekt jest e, niepewny. I też widzę to właśnie, że, że wielu producentów e, chce mieć strategię na początku, ale potem, kiedy zobaczy, e, jak ciężka jest to i kosztowna praca do wykonania, to, to przechodzi do efektu, do metody szybkich efektów, czyli do sprzedać dużo, a jakoś to się ułoży.
Ale oczywiście znam też firmy takie na polskim rynku, które wyraźnie widać, że taką strategię w większej lub mniejszej skali mają i ją konsekwentnie realizują. Niektóre w bardzo dużej skali.
No jeżeli mówić o długofalowych strategiach, to można ich po prostu przeliczyć chyba na palcach jednej ręki. Bo jeżeli my popatrzymy na półki przykładowo w Polsce, to zobaczymy z cukierków, to będzie tak, będzie Tofifi, będzie Raffaello, które będzie daleko, daleko od sprzedaży od, od innych i jedyna, kto może tak konkurencję zrobić dla nich na rynku polskim, to tylko Wedel z ptasim mleczkiem. I to mówi o tym, że ta strategia jest, ale ona jest pod siłą, tylko mogą jej podnieść tylko duże korporacje. Czyli taka długofalowa strategia, ona jakby w sobie zawiera małe, małe kroczki, każdy kroczek czegoś kosztuje, gdzieś ten centymetr półki, gdzieś jakaś reklama, gdzieś w internecie, gdzieś w telewizji, kanały komunikacji cały czas się zmieniają. No i to można tak mówić, że przeliczyć na, na, na palcach jednej ręki, a większość swoje nie. Większość swoje ma presję taką narzuconą, nie wiem, przez właścicieli, przez prezesów, że masz tam pół roku, za pół roku musisz tam zarobić jakieś tam, jakąś kwotę.